Do czego zmierza Rosja? Co oznacza nowa dynamika rozmów między Waszyngtonem a Kremlem? Co ze spotkaniem Trump-Putin? I wreszcie, czy wojna w Ukrainie niedługo się zakończy?
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.
Dzień dobry, witam Państwa z redakcji w Krakowie w naszym cotygodniowym cyklu podcastowym Tematy Tygodnika, w którym rozmawiamy o najważniejszych i najciekawszych materiałach z najnowszego wydania Tygodnika Powszechnego z ich autorami i autorkami. Moją dzisiejszą rozmówczynią jest tutaj na łączach poniżej Anna Łabuszewska. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry.
Publicystka, specjalistka od tematyki rosyjskiej, przez prawie 30 lat związana z Ośrodkiem Studiów Wschodnich i autorka jednego z materiałów z najnowszego numeru Tygodnika Powszechnego. Jego okładkę, jeśli oglądają nas Państwo w wersji wideo, właśnie widzicie na ekranie, a na niej są ci, o których teraz tak dużo się mówi, czyli Trump i Putin. I Aniu, w takich momentach mam wrażenie, że najtrudniejsze są odpowiedzi na proste pytania. Dlatego ja dziś chciałabym postawić kilka takich z pozoru prostych pytań i chciałabym cię prosić, żebyś ty nam w odpowiedziach na nie tą rzeczywistość pokomplikowała, co też robisz zawsze w swoich tekstach, szukając różnych kontekstów i patrząc tak szerzej, nie tylko powierzchownie na sprawy rosyjskie. Więc zacznijmy od tego jednego z pierwszych pytań. Do czego dziś zmierza Rosja?
Rosja zmierza do tego, do czego zmierzała od wielu lat pod rządami Putina. Myślę, że warto się cofnąć pamięcią do roku 2021, do grudnia, kiedy rosyjska dyplomacja ustami zarówno ministra Ławrowa, jak i wiceministra Riabkowa oznajmiła światu, jakie ma oczekiwania. Te oczekiwania były sformułowane w taki sposób, że jesteśmy już na tyle silni, że możemy odzyskać utracone w chwilach słabości pozycje i terytoria. Więc proszę NATO, niech się przesunie dalej na zachód. O tym, że Ukraina ma być członkiem NATO, nie ma mowy. Odzyskujemy wpływy w Europie Środkowej, wracamy jako podstawowy partner do rozgrywki ze Stanami Zjednoczonymi i Jeśli nie spełniacie naszych oczekiwań, no to przed nami bardzo trudne chwile.
W swoim tekście piszesz o tym, jak Kreml zareagował na działania administracji Trumpa, te najnowsze, o których tyle się mówi w sprawie Ukrainy. Gdybyś nakreśliła taki obraz sytuacji na teraz, stan na teraz.
Stan na teraz zrobił się dynamiczny po tym, jak nastąpiła rozmowa telefoniczna Trump-Putin. Chciałam podkreślić to, jak zupełnie inaczej jest to traktowane w tej chwili, nawet w takim przekazie propagandowym. O ile jeszcze niedawno główni kapłani kremlowskiej propagandy w swoich programach albo w swoich mediach społecznościowych rzucali bomby jądrowe na Waszyngton, żeby spopielić i w ten sposób nauczyć Stany Zjednoczone, jak mają szanować Rosję, no to teraz zmienił się ten ton, jest łagodny i o Trumpie, Trump ma dobrą prasę w Rosji. O tym, że on zadzwonił pierwszy do Putina, no to jest świadectwo tego, że to jest mąż stanu mądry i że chce dobrych stosunków. Zresztą sam Trump o tym mówi. Putin po tej rozmowie nie pokazał się publicznie i nie skomentował publicznie tej rozmowy z Trumpem. To też bardzo znamienne. Wypuścił na arenę swoich harcowników. Głos Kremla to był rzecznik prasowy, który udzielił wywiadu i w takich bardzo okrągłych sformułowaniach mówił o tym, że no, to jest przełom, że to teraz będzie można wrócić do pełnowartościowych stosunków ze Stanami Zjednoczonymi, dwustronnych, bo one ucierpiały bardzo mocno w ciągu ostatnich 3 lat.
Mhm.
I to jest takie główne przesłanie, z którym też rosyjska delegacja pojechała dzisiaj do Rijadu, do Arabii Saudyjskiej, żeby tam no, taką rozmowę otwarcia przeprowadzić z delegacją amerykańską. Mówiło się o tym, że to jest przygotowanie do spotkania Trump-Putin. Widać też z tych oświadczeń, zarówno jednej, jak i drugiej strony, bardzo wstrzemięźliwej, bardzo spokojnej reakcji Rosji, że Rosji chodzi nie tylko o konflikt w Ukrainie, tak, takiego języka się tam używa. To nie jest wojna, to jest specjalna operacja wojskowa cały czas i konflikt, który należy uregulować. To nie tylko o to chodzi. Znaczy Rosja kładzie na stół żądanie rozmowy o bardzo szerokim spektrum, o świecie, o globalnej polityce, o tym, w jaki sposób mają się ewentualnie zmienić rozkłady sił. A w tym ta ewentualna zmiana rozkładu sił to jest przede wszystkim dopuszczenie Rosji do decydowania o losach świata. Nie tylko Europy, nie tylko obszaru postradzieckiego, tylko generalnie Rosja wraca i trzeba się z nią liczyć, trzeba rozmawiać na bardzo szeroki wachlarz tematów. To Europa, bezpieczeństwo europejskie, tak, oczywiście, Ukraina, tak, oczywiście, ale to nie są jedyne tematy. To jest jeden ze stolików, przy którym można układać karty. A poza tym no to jest rozgrywka o Bliski Wschód, to jest bardzo ważna dla Stanów Zjednoczonych rozgrywka o Pacyfik i o gdzieś tam w tle pojawia się partner chiński. Tutaj myślę, że to jest bardzo ciekawe. Na razie niewiele o tym wiemy, dlatego że partner chiński też się zachowuje bardzo powściągliwie i nie mówi o tym, czego oczekuje od Rosji, przynajmniej na zewnątrz tego nie mówi. I Rosja też nie mówi, w jaki sposób chciałaby, czy w ogóle by chciała zmienić bardzo przyjazne, bliskie stosunki z partnerami chińskimi, z przyjaciółmi chińskimi, bo takiego języka z kolei Putin i jego drużyna używa, jeśli się spotyka z przywódcami Chin.
Właśnie ten nowy porządek świata to jest taka fraza odmieniana po prostu teraz przez wszystkie przypadki. My też Państwu w Tygodniku Powszechnym staramy się na bieżąco o tym pisać. W jednym z poprzednich numerów mamy o tym bardzo ciekawy artykuł Jakuba Dymka. Podlinkujemy go tutaj w opisie. Ale jak mówisz, Aniu, o tych stolikach różnych, to jednak usiadłabym dzisiaj przy tym naszym europejskim, bo jednym z tych takich prostych pytań, prostych, ale trudnych do odpowiedzenia pytań, które teraz padają, to jest kwestia wojny. Kwestia wojny w Ukrainie, bo my ją tu po prostu nazywajmy tak, jak należy, nie tak, jak to robi propaganda. Co te rozmowy, co te spotkania potencjalne, co te telefony mogą realnie, jak mogą one realnie wpłynąć na losy wojny, na jej zakończenie?
No w zależności od tego, jakie będą wyniki tych rozmów, <laughs> jeśli w ogóle dojdzie do spotkania Trump-Putin, bo na razie mamy pierwsze spotkanie za sobą, tak? To też mówi bardzo skąpy komunikat o tym i skąpe wypowiedzi, zwłaszcza członków rosyjskiej delegacji, że Niewiele na razie ustalono konkretów. Jest komunikat twardy, że będziemy dalej rozmawiać, że pierwsze koty za płoty, że będą trwały przygotowania do spotkania Trump-Putin, że strony na razie wysłuchały wzajemnie swoich racji. To, co ustalono jakoś wstępnie też i co też świadczy o tym, jak wiele pracy jest, jeśli w ogóle dojdzie do dalszego zbliżania stanowisk, że wznowić pracę placówek dyplomatycznych na poziomie sprzed wojny, bo personel i placówki zostały wprawdzie, ale personel został bardzo mocno okrojony. W Moskwie nie ma amerykańskiego ambasadora. Teraz będzie znowu kwestia ustalania tego, kto nim zostanie. I w mediach w międzyczasie, gdy trwały rozmowy, wypłynął trzypunktowy plan uregulowania wojny, zakończenia wojny, a Stany Zjednoczone, znaczy delegacja amerykańska powiedziała, że to wrzutka, że to jest fake i nie należy się tym przejmować. Niemniej no coś na rzeczy jest, że takie rozwiązania jak te trzy punkty mogły być brane pod uwagę. A te trzy punkty to zawieszenie broni, przeprowadzenie wyborów na Ukrainie prezydenckich i potem uregulowanie, podpisanie umowy już takiej kończącej konflikt. To bardzo wiele mówi, dlatego że dla Putina Zełenski jest cierniem w oku. Putin chce się go pozbyć za wszelką cenę, bo dla niego to jest partner, którego on nie uznaje. Nie uznaje jego racji, nie zgadza się z nim. No to jest człowiek, który rzucił mu wyzwanie, który przez 3 lata z nim walczył na polu walki. To dla Putina już samo to będzie motorem do tego, żeby się pozbyć Zełenskiego. I też ze strony rosyjskiej płyną takie komunikaty, że nie ma absolutnie żadnej zgody na to, żeby jakiekolwiek wojska z krajów NATO pojawiły się na Ukrainie, że to jest też taki warunek, dla którego Rosja nie przyjmie, tak? Nie będzie tego rozmawiać nawet i to będzie taki warunek brzegowy. Bardzo było ciekawe też to, że w składzie delegacji, bardzo wąskiej delegacji rosyjskiej, znalazł się Kirill Dmitriew, to osoba, która ma opinię finansisty i bankiera, takiego człowieka, który się jako tako orientuje w gospodarczych sprawach.
Mhm.
On jest dobrze umocowany towarzysko w tym kręgu zbliżonym do Kremla. Jest mężem bliskiej koleżanki młodszej córki Putina.
Aha.
To brzmi <laughs> bardzo śmiesznie, ale no tak jest, że takie osoby mają, no są, to się nazywa tak, że oni są zbliżeni do dworu, tak?
Tak.
I w związku z tym otrzymują jakieś konfitury za też konkretne usługi. No i tutaj Dmitriew miał ewidentnie powierzoną taką rolę człowieka, który przywozi na rozmowy z Amerykanami konkretną propozycję gospodarczą. <laughs> Przywiózł jakieś kartki z ustaleniami, z wyliczeniami, ile amerykańskie firmy naftowe straciły na tym, że wprowadziły sankcje wobec Rosji. I opowiadał w telewizji zaraz potem o tym, że Amerykanie byli bardzo <laughs> zdziwieni, to ja myślę. A takie wyliczenia myślę, że wzięte z sufitu. Ale przy okazji też przywiózł propozycję, że amerykańskie firmy, jeśli wszystko się uda, jeśli się tam te trybiki będą kręcić w taką stronę, którą Kreml zaakceptuje, to wpuści amerykańskie firmy do swojego przemysłu naftowego. No to byłoby rzeczywiście wielka rzecz, dlatego że no to jest takie podejście też pod temat, który bardzo martwi Kreml, czyli sankcje.
Kuszące.
Gdzieś one zawsze wypływają.
Mhm.
Oficjalna propaganda twierdzi, że sankcje bardzo się przydały, że dzięki temu Rosja stała się samodzielna, co jest oczywistą bzdurą i to sankcje są bardzo bolesne, dolegliwe i zmuszają do wielkiej gimnastyki, żeby w ogóle cokolwiek z tym zrobić.
Że pomogły.
No, to się takie bypassy utworzyło przez dostaw różnych, przez takie państwa współpracujące, jak na przykład Kirgistan. Więc dla Rosji zniesienie sankcji jest to jednym z tych podstawowych warunków, na które liczy w tych rozmowach i w tym wielkim nowym otwarciu.
Bo dziś rozmawiamy 18 lutego we wtorek, właśnie wkrótce po zakończeniu tych rozmów w Rijadzie. Państwo będą nas oglądać w środę następnego dnia i zawsze w takich rozmowach, czy też w artykułach, które publikujemy w tygodniku, bardzo pilnujemy, żeby dać naszym czytelnikom znać, kiedy ten artykuł został napisany albo kiedy rozmowa została przeprowadzona, bo mam wrażenie, że tutaj rzeczywistość jest tak dynamiczna, że takie to mrugnięcie oka Kilka słów jednej czy innej ważnej postaci, jakieś ruchy, które teraz wielu ocenia jako gwałtowne, może tyle zmienić, że nasza rozmowa wręcz może się zdezaktualizować bardzo szybko.
Ja nie przypuszczam, żeby się zdezaktualizowała tak natychmiast, dlatego że owszem, jest bardzo duża dynamika, ale już widać po tych wstępnych kontaktach, że ten proces, jeżeli dalej pójdzie, dogadywania się Stanów Zjednoczonych i Rosji, będzie bardzo żmudny, trudny do przewidzenia.
Mhm.
Tam jest bardzo wiele takich momentów, w których stanowiska obu stron się znacznie różnią i chodzi nie tylko o Ukrainę i bezpieczeństwo europejskie, które my mamy tutaj na względzie przede wszystkim, ale też bardzo wiele innych. Ja myślę, nie bez kozery wspomniałyśmy tutaj o drogich przyjaciołach chińskich, dlatego że tutaj też będzie, myślę, jeszcze wiele znaków zapytania nad tym procesem, który się zaczął.
Mhm.
Trumpowi myślę, że bardzo zależy na tym, żeby coś ugrać tutaj, żeby móc przedstawić ten przełom w stosunkach z Rosją jako swój sukces, bo dotychczas przez niego rzucane takie wielkie hasła jak
Mhm.
Grenlandia, Meksyk, granica i to nie bardzo wypaliło, Gaza i Bliski Wschód, więc być może będzie skłonny pójść na jakieś większe ustępstwa, ale to na razie tylko spekulacje, nie wiemy. Żartownisie w rosyjskich mediach podrzucają, żeby Rosja położyła na stole kwestię odkupienia Alaski od Trumpa.
Mhm.
Być może to zdynamizuje jeszcze bardziej rozmowy.
Napisałaś w swoim tekście takie zdanie, że można w ciemno obstawiać, że negocjacje będą bardzo trudne i żmudne, a ich rezultat nie do przewidzenia.
Tak, podtrzymuję to. Widziałam po dzisiejszych rozmowach w Rijadzie minę doradcy Putina, Jurija Uszakowa. To jest bardzo doświadczony aparatczyk, biurokrata. I on nie lubi rzucać słów na wiatr. Zapytany przez dziennikarza telewizyjnego rosyjskiego, czy można coś powiedzieć konkretnego po tych rozmowach. One trwały 5 godzin, więc nieźle się tam przemaglowali panowie. On bardzo ostrożnie mówił o tym, czy w ogóle tam następne rozmowy będą, tak, oni się będą starać, tak, będą przygotowywać spotkanie.
Mhm.
Bloomberg wrzucił taką wrzutkę, że do spotkania dojdzie już za tydzień. Uszakow bardzo się do tego zdystansował, powiedział, że to trudno powiedzieć i że raczej nie. Więc widać, że tam są jakieś Himalaje po drodze do pokonania i tak, w ciemno obstawiam, że to będzie trudny proces. Aczkolwiek Trump już zaskoczył, tak, nas. Niecały tydzień minął od jego rozmowy z Donaldem Trumpem, a już sytuacja wygląda zupełnie inaczej niż jeszcze tydzień temu. A jak będzie wyglądać za tydzień, no tak, to można iść do wróżki, ale nie wiem, czy wróżka też poradzi sobie w tej sytuacji.
Bardzo ci, Aniu, dziękuję za rozmowę. My te tematy geopolityczne, tematy związane właśnie z nowym porządkiem świata, z wszystkimi układankami, tymi stolikami, o których tu, Aniu, mówiłaś, których jest tak wiele i o tak wiele rzeczy tutaj teraz toczy się stawka. Na bieżąco omawiamy w Tygodniku Powszechnym. W tym najnowszym wydaniu, z którego właśnie pochodzi tekst Anny Łabuszewskiej, do którego lektury Państwa bardzo zachęcam, znajdą Państwo też materiał Agaty Kaźmierskiej i Wojtka Brzezińskiego, którzy zajmują się w zasadzie tą samą sprawą, ale z perspektywy bardziej amerykańskiej. I te dwa materiały stanowią w naszej redakcyjnej ocenie, stanowią kompatybilną całość i bardzo polecam czytać je razem. Bardzo Ci, Aniu, dziękuję za rozmowę. Twoje teksty, jak tylko dzieje się coś ważnego z obszaru Twoich zainteresowań, bardzo szybko trafiają na naszą stronę tygodnikpowszechny.pl, gdzie Państwa też serdecznie zapraszam. I dziękuję bardzo za rozmowę, Państwu za uwagę. Ewelina Burda, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Podcast Tygodnika Powszechnego. Weź, słuchaj.